W Łajskach na podwórku mamy olbrzymie choinki. O, proszę, jaka choina wielka urosła. Nie wiem, ma chyba z 5 metrów albo 6. Nie wiem, czy wiesz, ale to jest ta sama choinka, na której swego czasu, jak byłaś na Boże Narodzenie, wieszaliśmy bombki. I ja mogłem jeszcze ręką czubkiem sięgnąć i założyć na nią czubek. Przeciągnęliśmy wtedy kabel i włączyliśmy na niej oświetlenie. Lampki. No, teraz niestety nie udałoby się jej ubrać i udekorować. Wyrosła olbrzymia choina. Tutaj nie ma jeszcze liści, ale są już pączki. Rośnie sobie czereśnia. I dwie jabłonki, które też już puszczają pączki. Oprócz tego mamy jeszcze więcej choinek. Cały zagajnik choinkowy. Liczę, że w lecie, jak przygrzeje słońce, to zapachy po prostu tych choinek dadzą się czuć i będzie ładnie pachniało. Tutaj obok rośnie kolejna czereśnia. Na niej już nawet w lecie bywają owoce. Bardzo smaczne. Oprócz tego jest jeszcze drzewo orzechowe z orzechami włoskimi. No i po drugiej stronie mamy kolejny zagajnik choinkowy. Te choinki jeszcze wielkie nie urosły, ale rosną. O, jest ich trzy. Ale oprócz tego obok nich rośnie taka mała choinka. Ta choinka była kupiona na Boże Narodzenie i udekorowana bombkami. Teraz została zasadzona, bo ma porządne korzenie. Kupiło się ją w gospodarstwie ogrodniczym, więc miała porządne korzenie, a nie była oszukana, że to tylko goły pieniek wsadzony w doniczkę i sprzedawany gdzieś na jakichś jarmarkach czy targach, a niestety wielu niestety oszustów tak robi. Potem te choinki usychają. No ale ta rośnie i zapewne znowu się będzie robiła coraz większa i osiągnie rozmiary tych pozostałych choinek w zagajniku, który tutaj mamy.
Zapraszam do obejrzenia osobistego tych wszystkich roślin.